Czy wiedziałeś, że ziemniak to tak powszechne warzywo na naszym stole może być prawdziwą, ukrytą trucizną dla osób cierpiących już na pewne problemy zdrowotne? Wiele osób po 60. roku życia zmaga się na co dzień z nadciśnieniem, cukrzycą, podwyższonym cholesterolem czy nawet problemami nerkowymi i nie zdaje sobie sprawy, że ziemniak spożywany w niewłaściwy sposób może po cichu pogarszać te objawy. Badania naukowe pokazują fakty, o których prawie nikt nie mówi i właśnie o tym będziemy dziś rozmawiać. Jestem doktorem Józefem Nowakiem i dziś ujawnię 5 problemów zdrowotnych, które wymagają unikania ziemniaków, a także 3 najlepsze sposoby ich spożywania, aby wydobyć z nich to, co najlepsze. Ale zanim zaczniemy, polub ten film i napisz w komentarzu, z jakiego miasta nas oglądasz. Kiedy mówimy o ziemniaku, wielu myśli o prostym, tanim produkcie obecnym na niemal każdym polskim stole, ale niewielu wie, że dla niektórych osób może on być prawdziwą pułapką zdrowotną. Osoby żyjące z niekontrolowaną cukrzycą muszą zrozumieć, jak bardzo ten bulwiasty skarb może po cichu wpływać na organizm. Ziemniak, szczególnie podawany w postaci puree lub gotowany, ma wysoki indeks glikemiczny, co oznacza, że wywołuje szybkie skoki poziomu glukozy we krwi. Dla osób, które już mają trudności z utrzymaniem kontroli nad glikemią, zwiększa to ryzyko poważnych powikłań, takich jak problemy sercowo-naczyniowe i nerkowe. Badanie przeprowadzone przez Haltona i współpracowników w Stanach Zjednoczonych w roku 2006 wykazało, że częste spożywanie ziemniaków wiązało się z większym ryzykiem rozwoju cukrzycy typu drugiego u kobiet. Wyobraź sobie starszą osobę, która sądząc, że przygotowuje lekką kolację, codziennie wieczorem spożywa puree ziemniaczane. Może odczuwać zmęczenie, mieć zamglony wzrok, a nawet trudności w gojeniu drobnych ran, nie zdając sobie sprawy, że ziemniaki pogarszają jej stan. Jeśli znasz kogoś, kto zmaga się z cukrzycą, napisz w komentarzu słowo uwaga, bo dzielenie się tą informacją może zrobić różnicę w jego życiu. Idąc dalej, musimy spojrzeć na inną, bardzo liczną grupę wśród seniorów. Tych, którzy zmagają się z nadciśnieniem tętniczym. Frytki i chipsy, tak powszechne podczas rodzinnych spotkań czy jako przekąska, są pełne soli i tłuszczu. To połączenie jest niebezpieczne, ponieważ dodatkowo podnosi ciśnienie krwi i zwiększa ryzyko udaru mózgu. Sam ziemniak nie stanowi problemu, lecz przemysłowa, smażona forma, która koncentruje nadmiar sodu i oleju.
Badanie przeprowadzone przez Harvard Medical School w Stanach Zjednoczonych w roku 2016 wykazało związek między spożywaniem 4 lub więcej porcji ziemniaków tygodniowo, a zwiększonym ryzykiem nadciśnienia. To tak, jakbyśmy z każdym opakowaniem frytek po cichu karmili w sobie tykającą bombę zegarową. A jeśli myślisz, że na tym kończy się problem, poczekaj, aż dowiesz się, co częste spożywanie może zrobić z nerkami, narządami absolutnie niezbędnymi do życia. Kiedy mówimy o nerkach, mówimy o filtrach, które pracują bez wytchnienia, aby utrzymać równowagę organizmu. Ziemniak jest naturalnie bogaty w potas, minerał, który u osób zdrowych odgrywa kluczową rolę w pracy mięśni i serca. Jednak u osób cierpiących na niewydolność nerek nadmiar tego minerału może być druzgocący. Dzieje się tak, ponieważ nerki nie są w stanie go prawidłowo usuwać, prowadząc do tzw. hiperkaliemii, stanu, który może wywoływać groźne arytmie serca, a nawet ryzyko nagłej śmierci. Wyobraź sobie starszą osobę z ograniczoną funkcją nerek, która codziennie przygotowuje pieczone ziemniaki, sądząc, że odżywia się zdrowo. Nie zdając sobie sprawy, gromadzi w organizmie potas i naraża swoje życie na niebezpieczeństwo. To ostrzeżenie, którego nie wolno bagatelizować. Jeśli dbasz już o zdrowie swoich nerek, napisz w komentarzu słowo nerki, bo podjęcie tego kroku to klucz do dłuższego i lepszego życia. Inne zagrożenie, które umyka większości, wiąże się z przechowywaniem ziemniaków. Gdy są pozostawione na świetle lub przechowywane w niewłaściwy sposób, rozwijają substancję zwaną solaniną, która jest wysoce toksyczna. Zielone ziemniaki lub te z zielonkawymi plamami są wyraźnym sygnałem ostrzegawczym. Spożycie takiego ziemniaka może wywołać nudności, wymioty, bóle brzucha, a w poważniejszych przypadkach nawet problemy neurologiczne. Badanie przeprowadzone przez Mensingę i jego zespół w Holandii w roku 2005 podkreśliło niebezpieczeństwo solaniny w źle przechowywanych ziemniakach, wskazując, jak ważne jest zawsze sprawdzanie stanu warzywa przed jego spożyciem. Ile razy zdarzyło ci się sięgnąć po ziemniaka zapomnianego w spiżarni z zielonymi częściami i pomyśleć, że wystarczy go obrać i ugotować? To dokładnie ten rodzaj zaniedbania, który może drogo kosztować zdrowie. A jeśli do tej pory mówiliśmy o glukozie, ciśnieniu, nerkach i toksynach, to wciąż trzeba wspomnieć o czymś, co dotyka miliony ludzi. O wysokim poziomie cholesterolu.
Podwyższony cholesterol jest stałym zmartwieniem w życiu wielu seniorów, a w tym kontekście ziemniak może stać się wrogiem, gdy jest spożywany w swoich najpopularniejszych wersjach – smażony i w postaci chipsów. Problem tkwi w olejach używanych do tych przygotowań, które wytwarzają tłuszcze nasycone i trans. Te tłuszcze podnoszą poziom LDL, znanego jako zły cholesterol, i sprzyjają stanom zapalnym w naczyniach krwionośnych, przyspieszając tworzenie się blaszek, które mogą prowadzić do zawałów i udarów. Wyobraź sobie rodzinę, która co tydzień spotyka się w restauracji i do swoich posiłków dodaje frytki. Ten nawyk, pozornie nieszkodliwy, a nawet przyjemny, może po cichu sabotować leczenie cholesterolu u kilku członków tej rodziny. Aby zaznaczyć, że ta informacja dotarła także do ciebie i że dbasz o zdrowie serca, napisz w komentarzach słowo serce, bo dbanie o serce to dbanie o życie. Teraz, gdy widzieliśmy już grupy, które muszą zachować ostrożność z ziemniakami, nadszedł moment, aby spojrzeć na drugą stronę tej historii. Bo prawda jest taka, że ziemniak również może być potężnym sprzymierzeńcem zdrowia, o ile jest przygotowany we właściwy sposób i spożywany z rozwagą. Jednym z najważniejszych wyborów jest metoda przygotowania. Ziemniaki gotowane na parze, pieczone lub gotowane w mundurkach zachowują błonnik, witaminy i minerały, które są niezbędne do prawidłowego funkcjonowania organizmu. Z kolei smażone ziemniaki wchłaniają duże ilości oleju, zwiększając kaloryczność i dodając związki zapalne, które obciążają organizm. Badanie przeprowadzone przez Harvard School of Public Health w Stanach Zjednoczonych w roku 2016 jasno pokazało, że ziemniaki gotowane lub pieczone nie wykazały ryzyka nadciśnienia, które zaobserwowano w wersjach smażonych. Oznacza to, że sekret nie polega na całkowitym wykluczeniu ziemniaków z diety, ale na wyborze takiej formy przygotowania, która odżywia zamiast szkodzić. Zastąpienie frytek podczas kolacji ziemniakami gotowanymi na parze i doprawionymi świeżymi ziołami to mały gest, który przynosi wielkie rezultaty. Innym aspektem, często zaniedbywanym, jest znaczenie skórki ziemniaka. To właśnie tam znajduje się wysoka koncentracja błonnika i przeciwutleniaczy takich jak kwercetyna, substancja o właściwościach przeciwzapalnych. Błonnik obecny w skórce pomaga zmniejszyć wpływ glikemiczny ziemniaków, zapewniając stabilniejszą energię i zapobiegając skokom poziomu cukru we krwi. Badanie przeprowadzone przez Uniwersytet w Scranton w Stanach Zjednoczonych w roku 2004 ujawniło, że ziemniaki spożywane ze skórką zawierają nawet 3 razy więcej błonnika antyoksydacyjnego niż wersja obrana. To oznacza, że obierając ziemniaki, dosłownie wyrzucamy cenną część wartości odżywczej tego warzywa.
Wyobraź sobie przygotowanie całego pieczonego ziemniaka ze skórką, polanego odrobiną oliwy i posypanego rozmarynem. Proste, smaczne i znacznie zdrowsze. Jeśli ty również lubisz spożywać ziemniaki w ten sposób, napisz tutaj w komentarzach słowo naturalne, bo wybór naturalnego to zawsze droga do zdrowia. Odżywianie to temat zawsze niezwykle istotny dla naszego zdrowia. Dlatego na ograniczony czas zostawiam w pierwszym komentarzu przypiętą książkę cyfrową na temat 50 produktów antyrakowych i jak mogą chronić Twoje zdrowie. Pobierz ją teraz i zacznij zmieniać swoją dietę już dziś, aby mieć dłuższe i szczęśliwsze życie. Istnieje jeszcze jedna mało znana, ale niezwykle skuteczna technika, która potrafi przekształcić ziemniaki w jeszcze bardziej korzystne pożywienie – chłodzenie i ponowne podgrzewanie. Kiedy ugotowany ziemniak zostaje schłodzony w lodówce, a następnie podgrzany, część jego skrobi przekształca się w skrobię oporną. Ten rodzaj skrobi działa w organizmie jak błonnik, odżywia dobre bakterie jelitowe, poprawia pracę jelit, zmniejsza skoki poziomu glukozy i wydłuża uczucie sytości. Badanie przeprowadzone przez Uniwersytet w Surrey w Wielkiej Brytanii w roku 2014 wykazało, że proces chłodzenia znacząco zwiększa ilość skrobi opornej w ziemniakach. To oznacza, że nawet prosty gest, taki jak ugotowanie ziemniaka wieczorem i spożycie go następnego dnia w podgrzanej formie, może przynieść dodatkowe korzyści dla organizmu. To doskonały przykład na to, jak niewielkie zmiany w sposobie spożywania mogą mieć ogromne znaczenie dla zdrowia jelit i metabolizmu. Teraz już wiesz, że ziemniak może być zarówno przyjacielem, jak i wrogiem zdrowia. Wszystko zależy od tego, kto go spożywa i w jaki sposób jest przygotowany. Wiedza to pierwszy krok do podejmowania świadomych wyborów i lepszego dbania o ciało. Jestem pewien, że ta treść wniosła dla Ciebie wartość, więc zasubskrybuj teraz kanał, zostaw lajka i pomóż tej wiadomości dotrzeć do większej liczby osób. A żeby pokazać, że byłeś ze mną do samego końca, napisz w komentarzach zdanie „Kocham ziemniaki”. I przygotuj się. Następny film, który już pojawia się na Twoim ekranie, ujawni zaskakujące ostrzeżenie. Nigdy nie spożywaj kakao, jeśli masz te 5 problemów zdrowotnych.